Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych w miejscowości Stołeczna. Lider Pojezierza po raz kolejny zjawił się tu z inicjatywą, czyli doposażenie placów zabaw. Jak możemy zobaczyć, ten plac jest coraz ładniejszy. I chciałbym powitać dzieci. I myślę, że dzieci są najbardziej dobrymi odbiorcami.
Dzięki ścisłej współpracy z Liderem Pojezierza udaje nam się upiększać sołectwo Stołeczna, gdzie dla mnie ma to bardzo ogromne znaczenie. Cieszę się, bo to wszystko jest stworzone dla Was, po to, żebyście się mieli gdzie integrować, żeby wasze dzieci miały gdzie bezpiecznie wypoczywać. Także jeszcze raz dziękuję za współpracę z Liderem Pojezierza. Zapraszam Państwa do zabawy i dziękuję wszystkim, którzy brali udział przy realizacji tego przedsięwzięcia.
Proszę trochę powiedzieć o waszej miejscowości. Czy jest szczególna, że zawitał tutaj Lider Pojezierza ze swoją inicjatywą Poszukiwacze Zaginionych Inicjatyw?
No, według mnie jest szczególna, no i widocznie też tam Lider Pojezierza też tak uznał, dlatego że jest to wieś popegeerowska. Jest, że tak powiem, wsią wykluczoną, gdzie jest, mówię, no, gro mieszkańców wykluczonych. Dzięki liderowi Pojezierza mamy piękne wiaty, teraz mamy powiększony plac zabaw.
A jaki skład zespołu musi być dotrzymany, żeby właśnie do całej akcji można przystąpić?
Musi być lider, muszą być wolontariusze, no i też muszą być, że tak powiem, osoby wykluczone. No niestety, no, we wsi, w której, że tak powiem, mieszkam, no, tych osób jest, że tak powiem, kilkanaście. Także no, dzięki też temu wykluczeniu możemy z liderem Pojezierza te wszystkie inicjatywy, że tak powiem, organizować. Jeździmy z liderem Pojezierza na różne szkolenia. Moja skromna osoba pełniącego funkcję sołtysa, do tego wolontariusze. Na 3 spotkaniach byliśmy, żeby tam troszeczkę już, że tak powiem, się ogarniać w temacie.
Dobrze, dawać, dawać, świetnie, wow, wow, wow. No dobra, kto jest taki silny, że na jednej nodze potrafi? I do tego jeszcze lasso kręcisz i śpiewać, fajna zabawa. Hej, fajna zabawa. Dobra, na drugą nóżkę, druga ręka. I hej, fajna zabawa.
Klaudia, spotkałyśmy się tutaj na tym fantastycznym placu zabaw. Powiedz mi, czy ty się orientujesz, kto przygotował te całe przedsięwzięcie?
Tak, wiem, Lider Pojezierza.
A wiesz, jak nazywa się to przedsięwzięcie?
Poszukiwacze Zaginionych Inicjatyw.